To jest rzecz, którą wszyscy sprzedawcy, wszyscy handlowcy będą wam kładli do głowy na każdym kroku.
Powinniśmy walczyć jako kupcy o to, żeby mieć uprawnienia do tego, żeby zaciągać zobowiązania. Witamy Was w świecie widzianym OkiemKupca.
OkiemKupca, cześć. No to mity.
Dzisiaj zajmiemy się trochę takimi, trochę bajkami, trochę opowieściami, trochę, trochę mitami. Mity zakupowe, dzisiaj najczęściej występujące w obszarze zakupów różnych firm. Mity zakupowe, czyli coś, co często może nam się wydawać bardzo słusznym, bardzo trafnym podejściem, a wielokrotnie okazuje się, że pod tym podejściem kryje się bardzo dużo niebezpieczeństw i bardzo dużo nieprawidłowości.
Możemy nawet powiedzieć, że ten odcinek jest wspierany sztuczną inteligencją, ponieważ to sztuczna inteligencja wypluła nam listę mitów, ale pomogliśmy jej i skróciliśmy ją do trzech. Więc dzisiaj zajmiemy się trzema mitami zakupowymi. Pierwszy, Łukasz, jaki to będzie?
A ja chciałem obalić ten mit, bo to wcale, że nie sztuczna inteligencja, bo to podpowiedziała trochę, a, a resztę żeśmy sami dorzeźbili.
Dotychczas tak było, ale teraz mamy komputer. Może pan pisać, co tylko pan chce, to nie ma żadnego znaczenia.
Komputer?
A?
Bo ona się strasznie myli, proszę pana.
<laughs>
Nie ma miesiąca, żeby się przy dodawaniu nie pomyliła. Ta sztuczna inteligencja.
No dobrze, okej, no.
No.
No, zacznijmy od, od pierwszego takiego chyba najczęściej pojawiającego się mitu zakupowego. Duże, masowe zakupy e, zawsze za-, oznaczają oszczędności, że duże zakupy to jest na pewno dobra, dobry kierunek. Konsolidujmy, róbmy wielką pakę, wysyłajmy do jednego dostawcy, bo wtedy będziemy mieli większe rabaty. I generalnie to jest podejście ok, w którym konsolidujemy niepotrzebne, niepotrzebne, nie, niepotrzebną pracochłonność, niepotrzebne ilości tworzonego papieru, zamówień, linii zamówień, linii zamówień, niepotrzebnej roboty kupców tak naprawdę.
Czyli, że teraz nie trzeba się tak znać na robocie.
A teraz już nie, teraz się dużo łatwiej jest, proszę pana.
Ta konsolidacja oczywiście generalnie ma sens, ale podejście takie, w którym mówimy, że te masowe zakupy zawsze oszczęd-, oznaczają oszczędności, są, są, są pewnym, pewnego rodzaju błędem z założenia.
Oczywiście. No bo przecież jeżeli załóżmy kupujemy dużo, to jest pewnie odwieczny konflikt pomiędzy działem zakupów, a działem czasami logistyki, działem planowania, działem produkcji, że my byśmy chcieli zamówić na przykład cały kontener raz w roku, a oni chcieliby mieć na przykład jedną paletę dostarczoną raz w tygodniu. I jeden kontener raz w roku naturalnie kosztuje mniej, ale czasami jak policzymy sobie koszty magazynowania, a jak do tego dodamy jeszcze, że część z tego towaru zutylizujemy i go trzeba będzie po prostu zniszczyć, to jest też strata, to już może się okazać, że ta konsolidacja wcale nie była taka korzystna.
Mhm.
Co więcej, może być też sytuacja, w której dostawca po prostu, jak dostał tak skonsolidowane zamówienie. Ja pamiętam kiedyś miałem taką sytuację, jak robiłem przetarg na palety. Tak sobie myślę, palety euro, łe, świetnie nadaje się do konsolidacji. I skonsolidowałem wolumen z tylu fabryk w firmie, dla której wówczas pracowałem, że się okazało, że jak wystawiłem zapytanie ofertowe, to żaden z wykonawców nie chciał złożyć oferty ze względu właśnie na zbyt duże zamówienie i nie mieli takiego capacity. Nikt nie miał takiego capacity, takiej możliwości, żeby do tego przystąpić, więc paradoksalnie ja obniżyłem atrakcyjność tego zamówienia, tego przetargu właśnie przez zbyt dużą konsolidację, zbyt duży wolumen.
No i widzisz, to jest bardzo ważny temat, który poruszyłeś, bo często ta konsolidacja zakupów i ten, ten duży wolumen może spowodować, że mamy mniejszą konkurencyjność. I to jest bardzo, myślę, że bardzo ważna kwestia do przemyślenia przy rozpisywaniu przetargu, bo ja na przykład się spotkałem z takim podejściem trochę śląskie regionalne, że rejon Katowic i rejon Sosnowca był obsługiwany przez różnych kontrahentów i różnie tam preferowali sobie te swoje rejony.
To jest.
Czy na przykład Sosnowiec to jest tak jak Radom, czy gorzej?
Nie, to jest piękne miasto.
Nie, nie może być gorzej.
Ale to już pomijając animozje śląsko-zagłębiowskie, faktycznie gdzieś była jakaś usługa, w której rozdzielenie tego, tego przetargu na dwa osobne zadania spowodowało lepsze ceny, spowodowało lepsze, lepszy wolumen, spowodowało lepszy, lepsze warunki.
Oczywiście. No pewnie specjalizacja dostawcy, jeden się specjalizuje w czymś, drugi się specjalizuje w czymś, to mogą być pozornie podobne te same rzeczy, a tak naprawdę się czymś delikatnie jakimiś detalami różnią i to też o czym często mówimy, eksperci już tych detali szukają. Dla nowicjuszy wydaje się, że wszystko, zakupy to jest jedno, a potem już wiemy, że to jest co innego.
No dobra, ale jest, jest jedno takie, taki ślepy zaułek, który, do którego prowadzą te zakupy masowe. Te zakupy masowe prowadzą do przeważnie jednego dostawcy, bo może się okazać, że ten duży wolumen są w stanie obsłużyć duzi gracze, a im więcej tym dużym graczom dajemy, tym się okazuje, że hodujemy brzuszek piwny w postaci monopolisty.
No właśnie. No i tu się pojawia problem, czyli drugi mit zakupowy, lojalność zawsze popłaca. To jest rzecz, którą wszyscy sprzedawcy, wszyscy handlowcy będą wam kładli do głowy na każdym kroku. Lojalny, dobre relacje. Dobre relacje z perspektywy sprzedawcy trochę są czym innym i ze sprzeda-, z perspektywy kupującego trochę są czym innym. Lojalność jest jak najbardziej ogromną wartością, którą my podczas negocjacji możemy położyć na stole i oczekiwać w zamian większej wartości, szybszej realizacji zamówienia albo innej wartości dla nas, tak? Ale ta lojalność, no jest jednak takie stare prawidło zakupowe, które mówi: lojalny zawsze płaci więcej. I niestety tak to...
I to w euro.
<laughs> <laughs> Albo w, no, w dolarach U S A, proszę pana. I <laughs> więc z jednej strony sprzedawcy na pewno nam kładą do głowy, żebyśmy byli lojalni, żebyśmy wracali i tutaj rolą naszą zakupową jest jednak sp- sprawdzać i weryfikować, jak to było, kocham, ale się nie przyzwyczajam? Czy, czy, tego dostawcę?
<laughs>
<laughs> No bo, no bo jednak na drugim, na drugim skraju tej lojalności jest innowacja, dywersyfikacja, alternatywy i tego my bardzo jednak chcemy.
No tak, trochę tak. Ufam, ale sprawdzam.
Więc pytanie, czy ta lojalność nie zabija nam innowacyjności. No i, no i niestety często tak to właśnie bywa. No nie? I to jest trochę powiązane też z tymi masowymi zakupami.
No i, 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 i słuchaj, w tej, w tej lojalności kupiec ci powie, no ale ja mam z dostawcą dobre relacje.
No.
Dobrze zarządzam relacją z dostawcą. No, no trochę mrozi, trochę mrozi.
No właśnie. No nie, no więc to właśnie, tu jest właśnie pytanie, czy, czy, czy tak naprawdę jest, bo być może tak naprawdę jest, ale tutaj trzeba być bardzo, bardzo czujnym, bo sprzedawca na pewno chce, żebyś wierzył, że dobra relacja to jest lojal, to jak jesteś lojalny, lojalna jako kupujący.
Tak jest. No i, i ostatni mit, który na dzisiaj przygotowaliśmy, to jest mit mówiący o tym, że każdy zakup w firmie powinien przejść długi proces decyzyjny, albo przynajmniej no, ten proces weryfikacji przez cztery czy sześć par oczu.
Ej.
No i niestety w wielu firmach jest tak, że rzeczywiście ten proces zakupowy jest bardzo mocno rozciągnięty na różnych obszarach decyzyjnych. Musi się podpisać ten, który tam tworzy zapotrzebowanie, jego kierownik, kupiec, który to tworzy, kierownik kupca musi się podpisać pod zamówieniem i dopiero wielokrotnie słyszałem, że no bo to nasz prezes podpisuje raz w tygodniu we wtorek, nie?
Mhm.
Uuu.
みゆきさんが体勢に入った。は、早すぎる。
No to słabo, nie?
No i trzeba czekać do wtorku.
To, to ten proces decyzyjny zakupowy potrafił być bardzo mocno rozciągnięty i potem jak się, jak bierzemy tak mniej więcej ten czas realizacji zapotrzebowań w firmie, to się okazuje, że zapotrzebowanie, które moglibyśmy spokojnie zrealizować w kilka dni, realizujemy miesiąc. Dlaczego? No bo właśnie ten proces decyzyjny gdzieś tam sobie nie tyle truchta, co, co on drepcze po prostu, <laughs> niestety.
No, jakby wiesz dokładnie, Łukasz, jakie ja mam na ten temat zdanie. Biurokracja, słowo biurokracja powoduje, że mam ciarki i dreszcze na plecach. Nie znoszę biurokracji strasznie, podpisów, regulaminów, formularzy. Tym mnie można torturować, <laughs> więc jeżeli jest decyzja biznesowo szybko do załatwienia i ty jako kupiec wiesz, że to jest dobre, to po prostu załatwiaj to, dostaniesz po łapach najwyżej za to, że przekroczyłeś swoje kompetencje i okej, i lepiej w tą stronę niż te dupokrytki.
Mm.
No bo koniec końcem potem jest tak, że jak osiem osób się pod, musi podpisać i do działu prawnego, i do jakiegoś tam, nie wiem, ekspertów, inżynierów i każdy musi podpisać.
Mhm. No ale panie, ale kupiec powie, no ale ja jestem kryty, nie? No to ja, ja nie, nie ponoszę odpowiedzialności.
To w praktyce jest dla biznesu tak, że się...
No, no to jest błąd. To jest błąd. Powinniśmy walczyć jako kupcy o to, żeby mieć uprawnienia do tego, żeby zaciągać zobowiązania, żeby mieć pełnomocnictwa do jakiejś tam kwoty. Wyliczmy to, to bezpieczeństwo, wyliczmy prezesowi firmy, pokażmy, jakie, jakie ponosi ryzyka w związku z tym, że ja będę zaciągał zobowiązania i zrealizuję proces decyzyjny trzy razy szybciej, niż by to miało przejść przez, przez całą firmę.
Tak, tak jest. Szybciej. Tak.
Jakimże to ja jestem zagrożeniem, podpisując to zamówienie na dziesięć czy dwadzieścia tysięcy, bo jak podpisuję na milion czy na dwa i to może obciążać spółkę i być ryzykiem dla spółki, jasne, ale te drobne zakupy operacyjne, które one powinny iść szybko, powinny iść szybko.
No. Oczywiście. Powinny iść szybko i tak to powinno wyglądać. Także tak, mów, mów, jak osiem osób się pod czymś podpisuje, to tak naprawdę jakby się nikt nie podpisał, bo każdy patrzy, łe, jak już to podpisało sześciu innych, to mogę. I potem się to tak rozmywa, że kompletnie bez.
Taka, I taka, taka, takie złudne poczucie bezpieczeństwa decyzji zakupowej to po pierwsze. Po drugie, apeluję, prezesi, szefowie firm, pomyślcie o tym, żeby dawać kupcom pełnomocnictwa do zaciągania zobowiązań. Kupcy, apel do was, nie bójcie się tych pełnomocnictw, skorzystajcie z nich. To jest, w mojej ocenie, będzie duża korzyść dla procesu decyzyjnego, procesu zakupowego w firmie. Na pewno go przyspieszy.
Spokojnie. Tak to właśnie wygląda. No więc mamy trzy mity zakupowe. Masowe zakupy versus trochę drobniejsze. Wcale nie znaczy, że konsolidacja jest lepsza. Może tak być, ale to tak nie musi być.
Mhm.
Lojalny zawsze płaci więcej. Dobra, może zamiast słowa zawsze, zazwyczaj płaci więcej, bo lojalność zabija innowacyjność.
Mhm.
Znaczy, jeśli lojalność zabija innowacyjność. No i po trzecie, biurokracja i każde zamówienie musi być podpisane przez całą ścieżkę. Guzik z pętelką wcale nie musi i bardzo często jest lepiej, jak nie jest.
Zapraszamy Was, zachęcamy Was serdecznie do subskrybowania naszego kanału, bo jak się okazuje, połowa oglądających nasz kanał nie subskrybuje go, więc żeby nam pomóc rozwijać tą ideę zakupową, którą jest OkiemKupca, prosimy Was o kliknięcie przycisku subskrypcji. To nam pozwoli rozwijać nasz kanał na YouTubie i zwalczać algorytmy, tak po kupiecku trochę. <laughs> I serdecznie zapraszamy Was do zapisów na Szkołę OkiemKupca. Następna edycja Szkoły OkiemKupca, Szoku, dwudziestego czwartego dwudziestego piątego kwietnia. Zapisy wystartowały. Cena aktualna obowiązuje do końca lutego, także warto się pospieszyć i się zapisać. Serdecznie zapraszamy i dziękujemy za dzisiejszy odcinek, dziękujemy za to spotkanie. Do zobaczenia w, w świecie widzianym OkiemKupca.
Okiem kupca. Cześć.
Cześć.